Cześć baranki, trzeci znak ognisty. Witajcie kochani. Słuchajcie, ja się chcę tam zapytać, jak w ogóle w obliczu tam tego rosnącego napięcia na osi Rosja-Ukraina, bo wiem, że dużo osób z Polski boi się wojny i tak dalej, a baran kojarzy mi się z taką osobą, która jest dosyć waleczna, nie? I tak się zastanawiam, jakie wy macie reakcje, bo widzę tutaj, jakie wy macie reakcje. Zaraz do tego przejdę, do waszego czytania, ale tak myślę, o kurde, yy, mówią, że wszyscy w Polsce się boją. No nie sądzę, mówię, chyba nie znają baranów, nie? Bo barany raczej mi się kojarzą z takimi osobami, które mówią, że co? Kto nam tu próbuje pluć w twarz? <laughs> No, tylko spróbuj, nie? Barany takie waleczne. Dobra, cześć baranki. Słuchajcie, to jest wasze czytanie na pobyt słońca w znaku ryb i niesamowite jest, jak ja nie widzę ryb. Tylko raz. Tylko, tylko tak naprawdę yy, yy, raz yy, widzę sedno jakby um, problemu i w ogóle tego, co się e, dzieje z wami i widzę, jak idziecie po to, co chcecie, a nie bierzecie to, czego nie chcecie. I to jest niesamowite. Jest moc w tym waszym czytaniu, aż mi się gorąco zrobiło. Słuchajcie, wiecie, czego wy będziecie mieli dosyć? Pracy nad sobą. No i ja to mówię. Tak, ja. Z kanału, na którym tak często powtarzałam, że tutaj się pracuje ze sobą. A wy kapniecie się, yy, zorientujecie się, kapniecie się, jak ja powiedziałam, słuchajcie, jakbym w tym, jakbym w przedszkolu, nie, była pięciolatką i do koleżanki, kapujesz? <laughs> Wy się zorientujecie nad pewnym... Mm, nad y, pewną taką y, karmiczną zawiłością, że wy jesteście tak waleczni, tak pracowici, że wy się tak wzięliście do roboty. Przypominam, są to czytania ogólne, ale myślę, że to trafi. Że wy dużo prze- y, wzięliście sobie do serca wiele rzeczy, podejrzewam nie tylko z tego kanału, i wy zaczęliście mocno przepracowywać siebie, a szczególnie rzeczy z dzieciństwa, a szczególnie rzeczy emocjonalne. I tu mi się pokazują te ryby, ale wy się ale wy tak ostro pracowaliście, tak się wzięliście, tak, żeby z tego powychodzić, że aż się umęczyliście, aż się umęczyliście totalnie. I teraz Na, gdzie jest szkopuł? Jacy wy jesteście bystrzy, słuchajcie, jacy wy jesteście sprytni. Wy zrozumieliście, że to notoryczne przepracowywanie tych spraw, które się wydarzyły w waszym dzieciństwie, to jest nic innego jak karma. Nie karma to, co się stało, chociaż oczywiście po części też, ale przede wszystkim, że wy zawsze byliście bardzo pracowici, zawsze byliście bardzo wymagający wobec siebie, że wy chcieliście mieć to usunięte, ustawiliście to jako cel. W tym yy, tkwił diabeł. Bo w tej talii to jest karma, tak? A nie transformacja. I to was doprowadziło aż do takiego momentu lub może doprowadzić do dwudziestego pierwszego marca. Do pozycji ofiary własnej pracy wewnętrznej. I co wy robicie? To jest niesamowite. Wy zaczynacie rozumieć, że w waszym przypadku ta robota w tym terminie, w tym czasie, mówimy od dziś do dwudziestego pierwszego marca, jest niczym innym jak pułapką, przed którą się ob- chcę obronić. Automatycznie wy zaczynacie to zamykać, odrzucać. Niesamowite czytanie. I mówicie, dosyć tego, ja się, ja już wiem dość, żeby umieć się obronić przed niebezpiecznymi sytuacjami. Ja mam bardzo dobrą intuicję i ja chcę żyć. Ja chcę żyć, ja chcę się cieszyć życiem i chcę być szczęśliwa, szczęśliwy. I wy w ten sposób zamykacie cykl i to jest cykl pracoholizmu własnego nad sobą. Rozumiecie? To jest tak, jak na przykład, wyobraźcie sobie taką historię. Ty, kochanie, jesteś spod znaku barana, a ja nie i idziemy razem do psychoanalityka. Ja tak w pewnym momencie biorę sobie, ja sobie wykupuję sesję i ty sobie wykupujesz sesję, rozumiesz? I ja na przykład po dwóch miesiącach już stwierdzam, że dobra, olewam, to mam dosyć, bo nie wiem, czy mi nie pasuje ten psychoanalityk, czy chcę iść gdzie indziej, czy chcę chwilowo odpocząć od terapii i tak dalej. A ty mówisz do swojego psychoanalityka tak, słuchaj, ja robię dzisiaj przelew za chwilę ze swojego telefonu, płacę ci za rok z góry i po roku ma być to usunięte i pracujemy. Jeżeli będę tu musiał, musiała być trzy razy w tygodniu, to będę. Ale po roku ma być, rozumiecie, to jest taka kwestia ambicji, kwestia osiągania swoich celów, kwestia bycia go-getter. Rozumiesz, że ty chcesz zdobyć to.
I w pewnym momencie zauważasz, że ta chęć właśnie zdobywania tego wykończyła cię jak nic innego i mówisz pas, dość. I w tym, w tym, w tej chwili waleczność z tego poziomu, tak, zaczyna u- uwalniać inne energetyczne twoje dary i ty w końcu zaczynasz żyć i cieszyć się życiem, a nie być wiecznie w terapii, wiecznie swoim psychoanalitykiem, wiecznie y, grzebać w sobie, rozumiesz? Baranku, kochany, mówię do dziewczyn, do chłopaków, możecie mieć moment do tego dwudziestego pierwszego marca, że będziecie się chcieli e, odłączyć trochę od świata. Odłączyć się od świata, tak? I wy, bo rozwój duchowy od, odbywa się w ten sposób, że niszcząc blokady wpuszczamy, jest sztuką otrzymywania, wpuszczamy do siebie tę energię. I wy tak długo niszczyliście blokady, że zapomnieliście wpuścić tych wszystkich energii. A wy macie co wpuszczać. Serio. Mm? Barany zaleję wodą, ale ja to powiem. Słuchajcie, co wpuszczacie. Zobaczcie, co macie wypracowane, bo to jest z poprzednich żyć. Zobaczcie, co macie wypracowane. Wy macie wypracowane wręcz tak wysoką duchowość, że u was ta praca nad sobą, praca własna, tu dotyczyła bardzo często dzieciństwa lub osób z waszej przeszłości lub waszych przeszłych związków. Odkrywanie przywiązań, uwiązań, patternów, które was ładowały w coś niekorzystnego. I wy w końcu powiedziecie, ja mam dość, ja chcę żyć. A teraz to ja sobie pożyję. A teraz ja nie będę pracować, tylko sobie pożyję. I zobaczcie, skąd to się bierze, ponieważ dla was dosłownie w poprzednich wcieleniach, w waszym drzewie genealogicznym, ta praca nad sobą, te lekcje, tak, yy, kiedy wy pracujecie nad sobą, to one były kwestią jakby waszego pożywienia wręcz. Ale tutaj nie jest kwestia przetrwania tyle nakreślona, oczywiście też dla niektórych, co jest kwestia tego głodu, tego potężnego głodu duchowego, który tak jakby wam towarzyszył i non-stop was, tak, yy, motywował do tego, żeby jeszcze więcej nad sobą pracować, żeby karmić się, tak, żeby karmić się tym. Że w momencie, kiedy wy robicie sobie jakąś przerwę i nie pracujecie ze sobą, to wy już głód odczuwacie, że mój Boże, ja nic nie robię i tak dalej. A co was ciągnie? A wasza przeszłość was ciągnie. Patrzcie, że wy jesteście Atlantydzi. Widzicie to? Skąd wy pochodzicie?
Czym są Atlantydzi? Bo to jest wiecznie żywioł wody. Ja przypominam, żywioł wody yy, najdokumentniej się zaznaczył yy, w momencie, kiedy Atlantyda yy, szła pod wodę. Ale yy, Atlantyda przede wszystkim, ona miała specjalne, yy, z tego, przepraszam, z wiedzy, którą posiadam, może tak. Nie traktujcie tego jako jedyne źródło. Ona posiadała kanały, ona była y, otoczona wodą, co miało ogromną właściwość. Dlaczego? Bo co potrafili Atlantydzi? Pracować energetycznie. Oni pro, potrafili świadomie pracować energetycznie, tak? Programować kryształy i tak dalej. Atlantyda bardzo mocno w pierwszym skojarzeniu kojarzy się z wodą. Ja poproszę, żeby ta woda była w drugim skojarzeniu, w pierwszym skojarzeniu niech u was będzie praca z energią. Uleczanie energią, programowanie świadomości energią. Bardzo wysokie egregory tutaj są. I teraz wy powiecie, dobra, ja mam dosyć już tego, bo to płynie z mojej karmy, że ja tak ciągle chcę pracować, ciągle się chcę rozwijać i tak dalej, tak? Ja w końcu chcę żyć. No i jak wy zaczniecie żyć, to po pierwsze macie być optymistyczni, optymistycznie nastawieni w stosunku do swojego życia uczuciowego, bo tu się może coś wydarzyć, jakaś propozycja randki, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli to miał, nie miałaby być właściwa osoba, to sobie super poradzicie, bo wystarczy rozpocząć z nią kon, konwersację serca w serce i już poczujecie, a, y, starzy Atlantydzi, że jest coś nie tak. Niesamowicie rozwinięta cywilizacja, on, y, oni zakładali Egipt. Y, że już jest coś nie tak, wy będziecie wykorzystywać ten swój dar, który macie. To nie jest coś, co musicie nabyć i nad czym pracować. To zawsze w was było. Do, y, wystarczająco pousuwaliście już blokady, żeby móc, y, żeby mogło to y, się w was uaktywnić. Mają na to w, y, wpływ y, osiągnięcia z poprzednich waszych wcieleń, osiągnięcia waszego rodu. I yy, jak najbardziej będziecie zadowoleni z siebie, jak najbardziej będziecie szukać nowych okazji, nowych e, znajomości. Jeżeli ktokolwiek czuje, że ma niezałatwione z kimś interesy, to je załatwi. Ale załatwi je tak, że załatwi je raz, a porządnie. Czy to będą sprawy formalne, urzędowe, skarbowe, yy, sądowe i tak dalej. To wszystko symbolizuje tutaj yy, urzędy Boże, bo wy tego nie widzieliście. Ale wy będziecie bardzo zadowolonymi z siebie ludźmi również materialnie.
Tak? Wy przestaniecie harować nad tym, żeby e, usuwać blokady, bo was ominął jeden moment. Wy tak długo usuwaliście blokady, że nie zdążyliście się otworzyć na to, co powinno wpłynąć już w te miejsca, gdzie one wszystkie są usunięte. I teraz, tak jakbyście mówili, pieprzyć to. Ja gonię cały czas do przodu, ustawiam sobie ten cel, tak, żeby stać się tą osobą mądrzejszą, dojrzalszą i tak dalej, i tak dalej. A teraz dość, pas, przerwa, ja chcę pożyć. I takie przerwy nie są niczym złym. I to, że wy tak bardzo gonicie czasami do tej doskonałości w różnych aspektach życia, to jest część waszej karmy. I w momencie, w którym ona przestaje być przez was regulowana, doprowadza was do tego. I przeciw temu barany będą się teraz buntować i powiedzą, ja chcę sobie pożyć, ja mam wystarczająco dużo intuicji, ja mam dar, ja nie jestem jakimś pionkiem, ja jestem naj, tutaj w karcie najwyższej kapłanki, pochodzę z Atlantydy, dziękuję, cześć, czapka, do widzenia. I teraz ja odpoczywam, e, rozłączam się ze światem. E, Ja teraz poznaję ludzi, z którymi mogę mieć y, taką z serca, z emocji piękną rozmowę. Jeżeli to nie jest ta osoba, ciach mieczem, dziękuję, ciach z tematem. A jeżeli y, to jest ta y, osoba, no to tak, y, jak najbardziej, dlaczego nie? Ale teraz będę zwracać uwagę na to, co buduję pod kątem energetycznym, tak, że ta osoba musi być ze mną spójna i jej emocje muszą być w tym samym miejscu, w którym są moje emocje. I przestaję harować. Pozwalam sobie żyć, pozwalam sobie być, pozwalam sobie na przyjemności. Bo ja zawsze byłem mądry, ja zawsze byłam mądra. A to gonienie czasem i taka uparta praca to czasem też jest zapędzenie się w piętkę. <laughs> I te ambicje moje to czasem też jest po prostu tylko i wyłącznie element karmy, a moja mądrość ciągnie się od wieków całych i ja doskonale wiem, co mam robić. Piękny przekaz, barany. Gratuluję, dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę lajki, subskrypcje. Słuchajcie, jak już Wy tak będziecie mówić, pieprzyć tę robotę, to wiecie co, to ja tak powiem Wam szczerze, że Trochę bym tak chciała ten powiedzieć z wami, nie? Trochę bym tak chciała powiedzieć z wami, bo w ostatnim czasie nie dość, że byłam chora, to jeszcze tak strasznie dużo pracowałam ze sobą, że też nie miałam okazji, chociaż nie jestem spod znaku barana, ale też nie miałam okazji po prostu pobyć sobie, wiecie? Także yy, nie gniewajcie się, ale trochę chyba tak się podłączę pod tą waszą filozofię, bo szczerze mówiąc, mi pasuje. <laughs> Wszystkiego dobrego, całuję was, ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się.